W miniony weekend w hali Wiktoria w Bielsku-Białej siatkarze B B T S odnieśli dwa zwycięstwa nad Ślepskiem Suwałki, dzięki czemu prowadzą w rywalizacji do trzech zwycięstw dwa do zera. W sobotę trzynastego kwietnia, tym razem w Suwałkach, odbędzie się starcie trzecie. B B T S Bielsko-Biała wygrał pierwszy mecz ze Ślepskiem Suwałki trzy do jednego. Bielszczanie po koncertowej grze w pierwszym secie wygranym dwadzieścia pięć do trzynastu w drugiej partii musieli zażarcie walczyć o końcowy sukces z rywalami. Set zakończył się wynikiem trzydzieści pięć do trzydziestu trzech. Trzecia partia to z kolei doskonała gra gości, którzy w pełni kontrolowali przebieg tego seta i zwyciężyli szesnaście do dwudziestu pięciu. W ostatniej części gry B B T S narzucił swoje warunki. Bielszczanie wygrali seta dwadzieścia pięć do dziewiętnastu, dzięki czemu odnieśli pierwsze zwycięstwo. W niedzielę w drugim spotkaniu siatkarze B B T S-u po raz drugi wykazali wyższość nad Ślepskiem Suwałki. Podopieczni Janusza Bułkowskiego ponownie wygrali trzy do jednego. Mecz od mocnego uderzenia rozpoczęli gospodarze, ale ostatecznie pierwszy set padł łupem podlaskiej drużyny dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Pierwsze minuty drugiej partii były wyrównane, ale tylko do stanu cztery do czterech. Później zaznaczyła się przewaga B B T S-u. W efekcie podopieczni Janusza Bułkowskiego pewnie wygrali drugiego seta dwadzieścia pięć do siedemnastu. Trzeci set był bardzo wyrównany. Wynik od początku tej partii oscylował wokół remisu. Ostatecznie jednak i tę odsłonę spotkania bielszczanie rozstrzygnęli na swoją korzyść dwadzieścia pięć do osiemnastu. I wreszcie czwarty set zakończył się wygraną B B T S-u dwadzieścia pięć do dziewiętnastu.
Jeśli idzie o wyniki wczorajsze i dzisiejsze, no to na pewno jesteśmy zadowoleni, bo wykonaliśmy to, co należy do gospodarza, że wygraliśmy te dwa mecze. Może z punktu widzenia kibiców dzisiejszy mecz był raczej bez historii, bo poza pierwszym setem to tutaj w każdym secie dominował B B T S. Natomiast wczorajszy był mecz bardzo emocjonujący, rozgrzał wszystkich chyba do białości i zapowiadał dzisiaj emocje, no których może nie, nie było za dużo, ale z punktu widzenia zawodników i nas to bardzo dobrze, że e, zgodnie z planem drużyna e, pokazała to, czego wszyscy oczekiwali.
Tutaj nie, nie ma tajemnic, no, wiemy, co gra, grają Suwałki, mamy ich rozpisanych, oni nas mają, także tutaj za wiele, e, no nie, niczym nas takim nie zaskoczyli, no może w pierwszym secie poza tym e, drugą linią ze środka, bo tam sporo grali, ale w tym meczu dalej grali swoje, to co grali w lidze, także, także no wiadomo, zespół, który gra tak praktycznie skrzydłami, ze środków mało grają, dlatego żeśmy się nastawili na skrzydła i to przyniosło efekt.
Dwa zwycięstwa odniesione na początku rywalizacji to dobra zaliczka przed daleką wyprawą do Suwałk w najbliższy weekend. Bielszczanie dzięki skutecznej grze zarówno w zagrywce, jak i w ataku prowadzą w rywalizacji ze Ślepskiem dwa do zera i do awansu do dalszej fazy brakuje im jeszcze tylko jednego zwycięstwa.
Jeżeli chodzi o drużynę ze Ślepska, to oni na pewno nie odpuszczą, to są młodzi chłopcy i oni będą walczyć na pewno do, do, do każdego, o każdy punkt.
My trochę ich dzisiaj przycisnęliśmy i im się trudniej grało, jak mieliśmy przewagę tą trzech, czterech punktów, kontrolowaliśmy ten przebieg tych, me tych meczów, tego meczu i, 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 no i udało się wygrać trzy jeden, ale na pewno nie jest to łatwe mecze, nie są z Suwałkami. Będzie ciężko wygrać w Suwałkach, ale jedziemy po zwycięstwo na pewno.
Tam w zasadzie pierwszy mecz może już rozwiązać sytuację, prawda? Więc trzeba się będzie bardzo mocno skoncentrować, żeby go wygrać.
No tak, na pewno będziemy sobie mówić, że trzeba się skoncentrować na ten pierwszy mecz, zmobilizować i wygrać go i, i, i tyle, całej rywalizacji i będziemy w czwórce, gdzie cel będzie już zrealizowany i potem tylko będziemy walczyć o, o, o jak najwyższe miejsce, a najważniejsze teraz wygrać ten mecz z Suwałkami.
Dobrze by było teraz ten pierwszy mecz już w Suwałkach rozwiązać na swoją korzyść i mieć już to wszystko za sobą.
No na pewno chciałoby się, ale zdajemy sobie sprawę i chłopcy, i ja, że Suwałki to jest gorący teren, gdzie naprawdę grają dobrze w siatkówkę w Suwałkach i tam naprawdę trzeba zagrać jeszcze raz lepiej niż tutaj, żeby wygrać z nimi, bo, bo to o czym świadczy, dwa mecze tylko przegrali u siebie, także no naprawdę, no trzeba tam postawić jeszcze większe wymagania Suwałkom, żeby wygrać.
Przed drużyną z Bielska-Białej otwiera się wielka szansa awansu do siatkarskiej ekstraklasy.
Zawsze uważałem, że jeżeli jest jakiś cel sportowy, przede wszystkim cel sportowy, to, to warto grać i, i na pewno, na, na pewno jest to jakiś handicap dla nas, tak? Bo, bo, bo no, po prostu trzeba grać, żeby, żeby awansować. Wiadomo, no, sportowo musimy nagrać czwórkę, wtedy mamy prawo ubiegania się. No i wiadomo, miasto, no, z tego co tam wiem i słuchy mnie dochodzą, to miasto bardzo chce tą Plus Ligę, także no, tylko grać.
Co do możliwości awansu do Plus Ligi, no trwa to już drugi sezon. Ja myślę, że yy, z jednej strony można by powiedzieć, że nie trzeba było aż zamykać ligi, żeby z-, za-, zapewnić odpowiedni poziom rozgrywek. Wystarczyło nie przyznawać licencji drużynie, która nie posiada odpowiedniego budżetu, nie posiada odpowiednich warunków do rozgrywania meczów. Nie trzeba było tego nazywać, bo ja widzę teraz z postępowania Plus Ligi, y, że oni tak nie, nie odżegnują się od tego. Oni mówią, że jeżeli zapraszają wszystkich, jeżeli ktoś spełni warunki, to niech gra nawet i dwadzieścia drużyn. Zresztą z tego, co nam wiadomo, od ubiegłego roku już Plus Liga chce się powiększyć, ponieważ my mamy ekstraklasę najmniejszą w, w Europie. Włosi mieli czternaście, chcieli do szesnastu nawet podwyższyć.
Także u nas co najmniej do dwunastu myślę, że Plus Liga jest zdecydowana się powiększyć. Jest tylko teraz kwestia, jest szansa dla B B T S-u, ale trzeba pamiętać, że jeszcze jeden mecz musimy wygrać, bo czwórka to jest warunek pierwszy sportowy, no a później finanse, finanse, jeszcze raz finanse i tutaj, jeżeli można apelować, apelujemy do wszystkich, proszę podpowiadajcie nam na stronie internetowej yy, naszej, gdziekolwiek, z kim rozmawiać w sprawie zapewnienia funduszy na wypadek, gdybyśmy no, spełnili warunki sportowe i organizacyjne i mogli uczestniczyć w Plus Lidze.
Jest szansa dla B B T S-u.